Siemka, proszę wysłuchaj mnie do końca, dobrze? Pomimo, że to będzie dla ciebie niezrozumiałe, ale to wytłumaczę dlaczego. Chodzi o to, że baza narządów do przeszczepu, dawców narządów jest właśnie tworzona przez firmę, która się nazywa, pisze się My Herigate. Niestety, polscy streamerzy, youtuberzy reklamują to i to się roznosi. Nasza młodzież, nasze dzieci wysyłają dane, czyli swój kod genetyczny DNA firmie My Herigate tylko po to, że bardzo dużo ludzi na świecie bogatych potrzebuje serca na przykład. Ale to serce bardzo ciężko znaleźć. Nie tylko serce, są inne narządy, gdzie tu nie tylko jest ważna zgodność krwi, ale też kod DNA, pasowność tego wszystkiego, tak? I słuchajcie, wpadli na okrutny pomysł i robią to. Nasza młodzież wysyła wymaz z naszym kodem DNA, ze swoim kodem DNA, pod takim pretekstem, że firma MyHerigate, tak się pisze, obiecuje im, że im wyśle dane, skąd pochodzą, gdzie będą mogli stworzyć drzewo genealogiczne, takie rzeczy. A tu chodzi tylko o bardzo prostą rzecz, że pan John David Rockefeller dawno temu stworzył Instytut Rockefellera i postanowił truć ludzi chemią. I ja wiem, że szyszynki dzisiaj są zwapnione też przez tą chemię, przez jedzenie, przez to, co nam rozsypują. I człowiek nie może załapać, co tu się dzieje, jak wielki przekręt tutaj, jakie wielkie oszustwo ma miejsce. I samo trucie chemią nas mu nie wystarcza, tej rodzinie. Nie tylko jego rodzinie, ale jeszcze drugiej, też na R. Bo jednak większy biznes niż na lekach jest na narządach. I właśnie tworzą bazę narządów, żeby taki pan, który ma chorą córeczkę, wypłacił odpowiednią ilość pieniędzy, którą sobie zażyczą, bo to już nie ma znaczenia, ile to kosztuje. To tylko zależy od grubości portfela kupującego. Ale oni już będą mieli bazę danych i uwierzcie mi, stać ich będzie wyłożyć z tego bandziorom, którzy przyjadą po waszą córeczkę, synka, zawiną go spod szkoły, zawiozą i nie odwiozą, bo będzie bez serduszka. Zakopią. Także sprawdźcie to.
Ostrzegajcie wszystkich. Zapiszcie ten film, zróbcie duet, cokolwiek. I rozmawiajcie przede wszystkim z dziećmi, z sąsiadami, z rodzinami, żeby tego nie robić w żaden sposób. Nie wolno tego robić nikomu. Kochani, to jest pierwsza rzecz. Druga, że przez zwapnienie szyszynki nie jesteśmy w stanie ocenić, gdzie jesteśmy, w jakiej sytuacji się znaleźliśmy i co się teraz dzieje. Szyszynkę można odblokować na dwa sposoby. Są diety, jakieś tam różne rzeczy. Ale jest jeden sposób dużo, dużo prostszy. Jest to zmuszenie jej do pracy. Zmuszenie jej do pracy. I jeżeli ktoś chce, jeżeli ktoś czuje, że nie ogarnia, że jest źle, ale nie ogarnia, a tym bardziej, jeżeli widzi, że jest
Za 3 kilometry zjedź w prawo.
za 3 km w prawo, jeżeli ktoś czuje, że coś jest nie tak, że nie ogarnia, że jest ospały, że nie tak reaguje na to wszystko i ma olane, że najważniejsze to jest, żeby położyć się po pracy, włączyć telewizor i potem znowu do pracy. Tak życie nie powinno wyglądać i nie po to jesteśmy stworzeni do tego. Jesteśmy stworzeni do tego, żeby być ludźmi szczęśliwymi i można to zrobić. To nie jest jakaś teoria. Są ludzie, którzy na pewno tutaj skomentują, że to, co robię, pomaga. I bardzo proszę o komentarze tych ludzi, takie dokładniejsze, z opisem, żeby ludzie zrozumieli, że jest sposób. A przede wszystkim to nie chodzi o to, żeby tutaj zaraz naprawić ten świat czy coś, ale siebie samego, żeby żyć bezpiecznie. Przede wszystkim bezpiecznie, że za stres, nie za stres, który żyjemy cały czas w stresie. My nie jesteśmy za niego odpowiedzialni do końca, bo uwierzcie mi, że stres jest wywoływany przez nasze doświadczenie, które wynika z oglądania mediów, z rozmowy, z kłótni i takich rzeczy. Rozmawiamy tylko o rzeczach stresowych. A tak to jest, że 90% spraw, które nas martwią, nas nigdy nie dosięgnie. Nigdy. Ale jeżeli nie będziemy się stresować nimi, to będzie nam bardzo łatwo rozwiązać problem związany z tymi 10%, które zostają, rozumiecie?
Zjedź w prawo. Następnie skręć w prawo na rozwidleniu.
100% zmartwień, jeżeli przestaniemy się martwić, zostaje naprawdę realnych zaledwie 10.
Skręć w prawo na rozwidleniu.
Ale gdy nie będziemy się stresować, to na te 10% znajdziemy Taki czy taki sposób rozwiązania, bo będziemy zdolni rozmawiać o tych problemach i wiecie co? Czasami jest tak, że człowiek jest zmartwiony czymś, martwi się, martwi, ale gdy zacznie rozmawiać z drugą osobą, to ta druga osoba powie tak: słuchaj, co ty gadasz, wystarczy zrobić to, to i to i jest po problemie. A ty wtedy powiesz, kurde, że ja na to nie wpadłem. No oczywiście, że nie wpadłeś, bo jak możesz wpaść, gdy głowa cały czas zawalona jest problemami, które dotyczą ciebie, sąsiada i wszystkich naraz, bo martwicie się tylko co u kogoś, a to nie wasze problemy. A już szczególnie martwicie się tym, co tymi kłamstwami, które wam podają na TikTokach, w telewizji i w takich rzeczach. Nie potraficie odróżnić prawdy od kłamstwa i to jest najgorsze. W każdym bądź razie nie wysyłać żadnych wymazów DNA z nosa. Ani z dupy, z niczego, no przecież ludzie, rozmawiajcie. Jeżeli dzisiaj nie porozmawiacie o tym z rodziną, z dziećmi swoimi, z sąsiadem, z kimkolwiek, to chcę, żebyście wiedzieli, że może się zdarzyć tak, że komuś zaginie córka, sąsiadowi. A ty mogłeś dzisiaj temu zapobiec, a nie zrobiłeś tego. Trzymaj się, pozdrawiam serdecznie. Wszystko będzie dobrze. Słuchajcie, jeżeli ktoś chce, żebym pomógł, niech pisze zwyczajnie pomóż. A ja dam instrukcję obsługi, bo parę informacji wam dam.
Za 500 metrów skręć łagodnie w lewo.
Innych, one nie ma ich tutaj. Są pozbierane przeze mnie, jak to wygląda, ale najpierw muszę dać ostrzeżenie, żeby wiedzieć, jak je przyjmować, żeby nie spanikować. To jest wszystko. I uśmiech. Piękny dzień mamy. I tak ma być. Bo tu i teraz nic nam się nie dzieje. Mi jest wspaniale. Jadę sobie samochodem, zaraz sobie zajeżdżam do hotelu i gram muzykę. Trzymajcie się.
Skręć łagodnie w
No, także jeszcze podsumuję. Twoje dziecko, jeżeli wysyła wymaz, to oddaje siebie do bazy danych, kim jestem, jakie mam serduszko, jaką mam wątróbkę, jakie mam narządy, oko i takie rzeczy, wraz z adresem, gdzie to trzeba odebrać. To tak mniej więcej wygląda. Jeżeli chodzi o szyszynkę, to poczytajcie sobie, pooglądajcie jakieś tam filmy, jak to wygląda, wpiszcie szyszynka, funkcje i takie sprawy. A potem skojarzcie to z tym, co robiliśmy już dawno. Czyli jak chodziliśmy do szkoły, dawali nam na fluoryzacja, to się nazywało fluor, nakładali nam na szczoteczkę taką dawkę, że ona załatwiała nam szyszynkę.
Od razu. Z bomby. W pewnym stopniu. Dlatego to było powtarzane. Potem fluor do pasty do zębów, teraz w jedzeniu aluminium, fosfor i takie rzeczy. Z nieba to leci wszędzie. Słuchajcie, można to zmienić. Można to zmienić i tak jak powiedziałem, przez rehabilitację. Ja biorę znowu odpowiedzialność za moje słowa. Jak na to zareagujesz, jest twoja sprawa. Trzymajcie się, kochani. A jeszcze coś. Każdy youtuber odpowie za to. Odpowie każdy. Bo to jest zorganizowana grupa przestępcza na ten moment o charakterze zbrojnym. Trzymajcie się.